Robimy dzisiaj film z patrola, z podwozia patrola. E, do ciebie mówię. Tak, do ciebie. Robimy dzisiaj film z podwozia patrola, którego robiła firma Napryskowe, Tomasz T. i firma Napryskowe kropka com z okolic Oleśnicy, ze Spalic. Oni nakładają, zajmują się nakładaniem powłok ochronnych i różnymi takimi podobnymi rzeczami. Jest to ten nieszczęsny patrol, którego, który już jest znany z tego, że jest znany. Kokos. Dzisiaj pokażemy, jak trzyma się podwozie, jak trzyma się na podwoziu od spodu ta powłoka. Linex. Siódmy cud świata, proszę. Tu można zaobserwować. Problem mamy z ostrością, jak zawsze. Więc nie, nie uda mi się pokazać Wam, ile jest, jakie są różnice w grubości tej powłoki, ale są różnice znaczne. Tu jest w tym miejscu trzy milimetry. Tam gdzieś, o, tu nie mamy milimetra. Te białe plamy, które są na całym podwoziu, to jest y, taka maść, pasta dostarczona przez Tomasza T. z firmy Napryskowe z Oleśnicy celem zabezpieczenia tego, czego oni nie zrobili tak jak należy, bo były prześwity. No, w ówczesnym czasie wydawało się wszystkim, że jest to jedyna wada tej powłoki, a poza tym miała być ona doskonała. No, jak się później okazało, jest jak jest. Proszę bardzo, można zaobserwować, jak to całymi płatami odłazi. Nie ma większego problemu. Nie wiem, czy jest ostrość, czy jej nie ma. Nie ma większego problemu z odrywaniem tego. Tutaj to praktycznie o tylko leży. Kto by się spodziewał.
Ponacinałem to, żeby ściągać to segmentami. No bo wiadomo, że w całości by się tego zdjąć nie udało. Tak jak z góry zdjęliśmy w całości, ponieważ od spodu na podwoziu mamy jakieś tam odwzorowanie kształtów i to trzyma samym swoim odwzorowaniem kształtu. Jako takiej adhezji tutaj nie mamy w ogóle. O, jak widać,
Trzy bardzo unikatowe rzeczy, trzy bardzo unikatowe postacie, które pojawią się w festiwalu.
można sobie coś tam schować pod spód. Trzymaj.
Pierwszym artystą będzie jedna z takich najbardziej
Wystarczy tylko to o
obecnie
podhaczyć. Ała, bolą paznokcie. A jak już jest podhaczone, to o proszę, ściągamy.
Jej wypowiedź.
Ściągamy w całości bez najmniejszego problemu. O. Tutaj w miejscach, gdzie jest to wlane w jakieś szczeliny, no to rzeczywiście się to trzyma. Natomiast miało się to trzymać z powodu adhezji tego materiału do podkładu. O, całymi, całymi płatami się pięknie ściąga. Gdzie ten nożyk jest? Także trochę to nie tak miało być, bo widać wyraźnie, że to nie jest związane z podłożem. Trzyma się tylko i wyłącznie dlatego, że odwzorowało kształt. Proszę.
Festiwalu. Kolejna artysta.